Domek z kart jest jak życie. Długo taki domek powstaje, ale bardzo szybko można go rozburzyć. Kiedy przyglądamy się tej konstrukcji, to na pewno w oczy się rzuca wpierw to, że są to karty Uno do gry, którą wielu z nas zna, grają w nią dzieci, ale też i dorośli. Mało kto pewnie zwróci uwagę na to, na czym ten domek stoi. Że domek za podstawę ma zwykłą kartkę papieru. I tak jak domek długo powstaje, tak wystarczy tylko chwila, żeby tą kartkę papieru wyciągnąć i domek rozpada się. Drogi bracie, siostro, ta zwykła kartka, na której ten domek karciany był ustawiony, ona obrazuje to wszystko, czego my w życiu nie dostrzegamy, bo się do tego przyzwyczailiśmy. I taką rzeczywistością, w której żyjemy i na której wbudowane jest nasze życie i do której się przyzwyczailiśmy, bo jest, dzięki Bogu, to jest pokój. Dar pokoju. To jest niezwykle wielki dar. Dzięki temu, że mamy pokój, jesteśmy szczęśliwi. Dzięki temu, że mamy pokój, nie musimy się bać, nie musimy myśleć, co będzie jutro. I dlatego chciałem Was zaprosić w niedzielę osiemnastego października do modlitwy różańcowej w intencji o pokój. O pokój na świecie, o pokój w naszej ojczyźnie, o pokój w naszych rodzinach, domach, sąsiedztwach, w naszych wspólnotach parafialnych. Abyśmy, yy, abyśmy umieli ten pokój i chcieli ten pokój budować, o ten pokój się troszczyć yy, i o ten pokój w naszych relacjach zabiegać. Yy, to jest, jak mówię, niezwykle istotny dar. Pokój się rodzi yy, i niepokój również Te dwie rzeczywistości rodzą się w naszych sercach. Pokój rodzi się z Boga. Niepokój rodzi się z grzechu, ze zła. Człowiek, który ma pokój, jest człowiekiem szczęśliwym. Choć nie zawsze może mieć łatwo w życiu, ale mając pokój, odczuwa w sobie szczęście. Niepokój odbiera szczęście. Nie tylko człowiekowi, który go w sobie nosi, ale niejednokrotnie również i tym, z którymi ten człowiek żyje. Ilekroć na mszy świętej będziemy przekazywać znak pokoju. Zwróćmy uwagę, liturgicznie ten znak pokoju to nie jest takie zwykłe cześć. Ten znak pokoju wypływa z ołtarza od Chrystusa Eucharystycznego i powinien jakby przechodzić do każdej następnej osoby. I powinien ten pokój być przekazywany. Pokój, którego źródłem jest Chrystus zmartwychwstały. Przekażmy sobie jutro, tak świadomie, choćby przez to kiwnięcie głową, ale przekażmy nie znakiem zewnętrznym, ale swoim sercem i jakby tym życzeniem pokoju drugiej osobie, pobłogosławieniem tej osoby pokojem. Przekażmy sobie tak świadomie ten znak jutro podczas Eucharystii, czy tej, na której będziemy obecni podczas mszy świętej, czy tej mszy świętej, w której będziemy uczestniczyli przez środki masowego przekazu z racji trwającej pandemii. Niech pokój będzie z wami. Niech pokój obdarzy was szczęściem. Niech Chrystus, który jest źródłem wszelkiego pokoju i błogosławieństwa, będzie z wami dzisiaj, jutro i w tych najbliższych dniach.